Dzieci, pora spać, już późno. Dobranoc, dobranoc, Wendy, dobranoc, Misiu, dobranoc, Jasiu, słodkich snów.
Dobranoc, mamo.
Piotrusiu, panie, czyś ty pan, czy chłopiec z krainy gwiezdnych? Dlaczego wprawiasz mnie w ten stan, tajemny i bolesny? Kim jesteś, chłopcze? Czyś jest złem, co rzuca czar na dzieci, czy tylko ich i moim snem, co też jak sen odleci? Piotrusiu, panie, czyś ty pan, co chce panować władczo nad dziećmi, którym serca nam do szczęścia nie wystarczą? Piotrusiu, czuję straszny lęk, że plany snujesz niecne, a w głębi serca także chcę, byś był mi czwartym dzieckiem. Piotrusiu, panie, został cień po tobie od księżyca i wiem, nadejdzie taki dzień, że wrócisz go odzyskać. Tak, boję się, że znikniesz mi z bezbronną mą gromadką, a jednak ciągle mi się śni, że jestem twą niepotrzebną matką. Piotrusiu, panie, twoja twarz jest przecież twarzą dziecka. Kim jesteś, że w spojrzeniu masz moc, co jest czarodziejska? Docierasz nim na samo dno dorosłej duszy mojej. Więc ciebie boję się, o ciebie też się boję. Piotrusiu, boję się.
Jasiu, Misiu, Wendy, wstawajcie!
O, Piotruś Pan!
O, Piotruś Pan! Wstawajcie, zabieram was na wyspę Niebywalencję!